Z tej prezentacji dowiesz się, w jaki sposób możesz zarobić dzięki zmianom, jakie przechodzi obecnie Ukraina. Jedną z najważniejszych zmian wprowadzanych na Ukrainie jest reforma emerytalna. Jest ona konieczna, aby pomóc Ukrainie wyjść z ogromnego kryzysu finansowego, powstałego w czasie rosyjskiej dyktatury. Zwróćmy również uwagę na zjawisko nazywane baby boomers. Jest to określenie pokolenia wywodzącego się z wyżu demograficznego, który nastąpił po zakończeniu drugiej wojny światowej. Ze statystyk wynika, że przyszło wtedy na świat około miliarda ludzi. Obecnie ten miliard ludzi osiągnął lub za chwilę osiągnie wiek emerytalny. Państwa będą musiały wypłacać tym ludziom emerytury. Zmniejszająca się liczba osób w wieku produkcyjnym i rosnąca liczba osób w wieku emerytalnym jest obecnie jednym z największych problemów współczesnej ekonomii. Kraje Europy Zachodniej w celu rozwiązania problemu wprowadziły u siebie otwarty fundusz emerytalny, tak zwany O F E, który zakłada zwiększenie rezerw finansowych przeznaczonych na emerytury. Na Ukrainie z uwagi na trwający ogromny kryzys sektora finansowego i gospodarczego oraz duży wpływ Rosji, reformy te są dopiero wprowadzane. Z braku środków finansowych w budżecie Ukrainy, kraj ten otrzymał dotację na wprowadzenie reform od Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Pierwsza transza dotacji została już przesłana. Kolejne transze zostaną wysłane w momencie, gdy Ukraina wywiąże się z zobowiązań i wprowadzi odpowiednie ustawy. Rząd Ukrainy jest w trakcie przygotowań do wprowadzenia reformy. W ostatnim czasie doszło do dymisji premiera Jaceniuka i zastąpienia go nowym szefem rządu Wołodymyrem Hrojsmanem. Zadaniem nowego premiera jest sprawne wprowadzenie ustaw, będąc podłożem do reform, od których zależą kolejne dotacje dla Ukrainy. Międzynarodowy Fundusz Walutowy zasugerował Ukrainie, aby we wprowadzaniu reformy wzorowała się na Polsce, z uwagi na dotychczasowe doświadczenie w naszym kraju. Doradztwo strategiczne podczas wprowadzania reformy na Ukrainie objął Leszek Balcerowicz, z uwagi na duże doświadczenie zdobyte w naszym kraju. Reformą będą objęci wszyscy obywatele Ukrainy w wieku od osiemnastego do trzydziestego piątego roku życia. Podpisanie umowy z funduszem emerytalnym będzie obowiązkowe, a osoby, które nie wywiążą się z tego obowiązku, będą obciążone karami pieniężnymi.
Dla osób powyżej trzydziestego piątego roku życia wstąpienie do funduszu emerytalnego będzie dobrowolne. Reforma częściowo już weszła w życie w styczniu dwa tysiące szesnastego roku. Jako fundusz cerkiewny, który nakłada obowiązek przystąpienia do funduszu na pracowników rządowych oraz służby mundurowe. Z uwagi na dużą skalę przedsięwzięcia, do wprowadzenia reform potrzebne są duże zasoby. Między innymi menedżerowie oraz agenci ubezpieczeniowi, którzy pomogą obywatelom Ukrainy w dopełnieniu formalności. W związku z tym powstała firma N P Z Life, która jest brokerem ubezpieczeniowym. Firma nawiązała współpracę z firmami ubezpieczeniowymi takimi jak Aegon oraz Classic Life Insurance i jest w trakcie negocjacji umów z nowymi firmami ubezpieczeniowymi. W przypadku niepodpisania deklaracji przez obywatela Ukrainy będą nakładane duże kary finansowe. Podpisanie deklaracji przez obywatela Ukrainy nie wiąże się z żadnymi kosztami i jest całkowicie darmowe. Powiem teraz, w jaki sposób zarabiamy na reformie, współpracując z firmą N P Z Life. Pierwszym krokiem jest szkolenie we Lwowie. Uczestnicy dowiadują się szczegółów na temat firmy i zdobywają wiedzę do efektywnego działania. Zwieńczeniem szkolenia jest otrzymanie certyfikatu menedżera. Zadaniem menedżera jest rekrutacja kolejnych menedżerów oraz agentów ubezpieczeniowych, którzy będą spisywali deklaracje z obywatelami Ukrainy. Zadajmy sobie teraz pytanie, jaki jest produkt idealny? Firma N P Z Life posiada właśnie taki produkt. Z jednej strony jest to produkt obowiązkowy dla obywateli Ukrainy w określonym przedziale wiekowym i darmowym, gdzie tylko opiera się na podpisie. Mając taki produkt, umiejętność sprzedaży nie jest wymagana, wystarczy tylko dotrzeć do określonej grupy ludzi i przekazać im informacje. W Polsce w latach dziewięćdziesiątych sytuacja wyglądała podobnie, jak obecnie na Ukrainie. Obywatele Polski byli postawieni przed wyborem O F E, czego następstwem było wprowadzenie ustawy ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Rynek O F E w Polsce był ogromny, było to około szesnaście milionów osób, którzy musieli przystąpić do funduszu emerytalnego. Jeden agent ubezpieczeniowy podpisywał nawet kilkadziesiąt umów dziennie, dzięki temu ludzie w tamtych czasach dorobili się fortun w zaledwie kilkanaście miesięcy. Wiele z tych osób dostrzegło kolejną szansę zarobienia łatwych pieniędzy podczas obecnych reform na Ukrainie. Rynek ukraiński pod tym względem jest ogromny. W Polsce podczas reformy działało ponad dwadzieścia siedem firm ubezpieczeniowych, natomiast rynek liczył nieco ponad siedemnaście milionów osób. Na Ukrainie funkcjonuje obecnie sześć firm ubezpieczeniowych, a rynek liczy ponad dwadzieścia cztery miliony osób. Jak widać, rynek jest znacznie większy niż w Polsce, a konkurencja kilkukrotnie mniejsza, co daje nam idealny produkt i znakomite warunki do zarobienia ogromnych sum pieniędzy. Omówię teraz, w jaki sposób działamy z firmą N P Z Life. Po szkoleniu we Lwowie i otrzymaniu certyfikatu, możemy legalnie budować struktury składające się z menedżerów oraz docelowo agentów ubezpieczeniowych. W pierwszym etapie budujemy zespół składający się z menedżerów, którzy do czasu wejścia ustawy pomogą nam w drugim etapie działania. Drugi etap to rekrutacja agentów ubezpieczeniowych, którzy będą podpisywać umowy z obywatelami Ukrainy. Co najważniejsze, mogą to robić na Ukrainie, jak i w Polsce. Tak więc reforma będzie dotyczyła wszystkich obywateli Ukrainy w określonym przedziale wiekowym, bez względu na ich miejsce zamieszkania. Dlaczego menedżerowie i agenci chcą współpracować z firmą N P Z Life? Odpowiedź jest bardzo prosta. Z każdej podpisanej przez agenta umowy z obywatelem Ukrainy, firma otrzymuje siedemdziesiąt dolarów. Kwota ta jest dzielona pomiędzy struktury menedżerskie oraz agentów. Agent otrzymuje dwadzieścia jeden dolarów z każdej podpisanej umowy. Warto zwrócić uwagę na fakt, że obecnie średnie wynagrodzenie na Ukrainie wynosi około osiemdziesiąt dolarów miesięcznie. Agent może zarobić taką kwotę, podpisując tylko cztery umowy. Nie trzeba więc nikogo przekonywać, że jest to opłacalna i niesamowicie dochodowa praca.
Z racji tego, że na Ukrainie jest mniej konkurencyjnych firm ubezpieczeniowych, a liczba osób do spisania jest dużo większa niż w Polsce, to potencjał zarobkowy jest cztery razy większy. Manager otrzymuje około sześć do trzydziestu siedmiu dolarów za każdą podpisaną umowę przez agenta, w zależności od efektów pracy. Spójrzmy teraz na prognozy zysków. Przyjmijmy, że wprowadzamy do biznesu czterech menedżerów, z których każdy rekrutuje dziesięciu agentów, co daje nam łącznie pięćdziesiąt osób, wraz z naszymi agentami. Przyjmując nawet bardzo minimalistyczny wariant, że agent dziennie będzie podpisywał dwie umowy, daje to nam łącznie sto umów dziennie. Licząc na podstawie najniższej stawki, pięć dolarów i sześćdziesiąt centów, dla menedżera od każdej podpisanej umowy, daje to nam łącznie pięćset sześćdziesiąt dolarów dziennie. Zakładając, że w miesiącu mamy dwadzieścia dwa dni pracujące, daje to nam kwotę dwanaście tysięcy trzysta dwadzieścia dolarów. Przeliczając to jeszcze przez obecny średni kurs złotówki do dolara, daje nam to finalnie czterdzieści sześć tysięcy osiemset szesnaście złotych miesięcznie. Przy odpowiednim zaangażowaniu jesteśmy w stanie zarabiać kwoty kilkukrotnie wyższe niż te z wyliczeń. Czy jesteś zainteresowany takimi kwotami? Jeżeli tak, to zarezerwuj teraz swoje miejsce na najbliższym szkoleniu we Lwowie. Koszt szkolenia dla jednej osoby, czyli hotel z pełnym wyżywieniem plus bankiet, to trzysta dwadzieścia złotych. Koszt uzyskania certyfikatu wraz z nabyciem polisy to tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych dla obywatela z Polski i połowę tej kwoty dla obywatela Ukrainy. Czy ta kwota jest dla Ciebie akceptowalna? Z doświadczenia wiem, że każda osoba, która przyjechała do Lwowa na szkolenie i uzyskała pełne informacje, chce się zaangażować w ten biznes na sto procent i zarabiać w tak prosty sposób. Biznes na Ukrainie to niesamowita szansa dla obywateli Polski, jak i Ukrainy na zarobienie ogromnych sum pieniędzy. Okazja, która może się już nie powtórzyć, by zarabiać w tak banalnie prosty sposób. Jeżeli wiesz już, jak możesz zarobić na reformie, zrób pierwszy krok i skontaktuj się z nami. Nasz zespół to ludzie z wieloletnim doświadczeniem i gotową, sprawdzoną strategią działania, która przyniesie Ci szybkie i duże pieniądze.
Dziękuję za uwagę. Użyj formularza kontaktowego lub zadzwoń teraz. Biuro pięćset piętnaście sto pięćdziesiąt dziewięć siedemset siedemdziesiąt siedem. Koordynator projektu siedemset dziewięćdziesiąt osiem sześćset pięćdziesiąt cztery czterysta siedemdziesiąt dziewięć.